Dobra. Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani. Co tutaj dzisiaj dla Was Grubcio przygotował? Pirotechnika, której nie lubię. Nie lubię ze względu na problematyczność, jeśli chodzi o odpalanie. Eee, jest różnica między różdżkami Harry'ego, gdzie to są takie plujki e, zwykłych, kolorowych kuleczek, co ewentualnie tylko mogą poparzyć, a różnica między takimi świniakami, których pod żadnym pozorem się w łapach nie trzyma. Ja wiem, że ludzie to kupują, bo o, patrz to, bo to każdy myśli, że to z tego się strzela samemu. No nie. Wszędzie nawet macie wielkie informacje, nie trzymać w dłoni. Po pierwsze, jest bardzo duża siła odrzutu. E, tak, kiedyś za dzieciaka miałem okazję z takiego czegoś strzelać e, i trzymałem to w dłoniach. Tylko wtedy jakoś tak nie było, że ktoś instrukcję czy to jakieś te, no to się kupywało nawet w sklepach, to się w rękach trzyma normalnie. Jakoś tak problemu nie było. I powiem Wam, e, siła odrzutu była naprawdę dość duża, nie licząc do tego, że jak strzelamy tak, to te wszystkie trocinki lecą nam prosto ślipia i, i, i w pewnym momencie tak strzelamy, bo nic nie widzimy. Druga rzecz, jeśli pocisk nie wyleci, a też tak się zdarza, może być, no wiadomo, jeśli tu trzymacie, no to łap wam nie urwie. Te pociski przypuszczam, że gdzieś do tego momentu są, więc tu jakby się trzymali, no to łapa może teleportować się do innego wymiaru. Po drugie, trzymając to czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów od twarzy i wybuch pocisku trzydzieści milimetrów w takiej odległości od twarzy, no to tak, możecie stracić wzrok w naj-, najgorszym wypadku, w najlepszym tylko jakieś tam uszkodzenia, e, jakieś paprochy w ślipiach. E, słuch na pewno dość mocno ucierpi, więc przypuszczam, że lepiej się zastanowić, bo i wzrok, słuch i nawet łapa mogą ucierpieć, jeśli będziecie to po prostu trzymać. Takich badylów ja nigdy w łapach nie trzymałem na odcinkach, więc z tym będę Was zawsze ganiał, żeby tego nie trzymać. Dlatego to jest problematyczna pirotechnika. Eee, no teraz zim na szczęście nie ma, no ale jest problem, żeby gdzieś to coś umocować, przyczepić, no bo to jednak jest duża siła, więc do jakiegoś słupka trzeba mocować. No raczej kijka od rakietki nie wbijecie i tego nie wstawicie, więc no to jest problematyczne, żeby odpalać, dlatego zawsze tych rzymskich ogni po prostu unikam. No ale mam tu takiego <clears throat> specjalistę, muszę go częściej wykorzystywać. Stojaczek właśnie do rakiet i do rzymskich ogni, dzięki czemu pyk mi się trzyma.
Więc tak niby się chwie, chwiedoli, nie? Ale nie wiem. Mam na, kiedyś testowaliśmy jakieś tam rzymskie ognie, ale no zobaczymy, no zachowam szczególną ostrożność. W razie czego no zobaczymy, czy to się sprawdzi. Do rakiet się sprawdzało, nawet typ bazuka, ale czy do rzymskich ogni się sprawdzi, nie wiem. Dobra, zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l, Instagram machony sześćdziesiąt dziewięć. I teraz przechodzimy sobie do omawiania owych produktów. Mam dzisiaj e, rzymski ogień, który bardzo dobrze się sprzedawał, No Limits, e, z kodem produktu P X O dwieście trzynaście. Mamy bodajże tutaj osiem strzałów. Nie, mamy tylko pięć strzałów. Mamy pięć strzałów, mamy... Czy jest tu informacja nie trzymać w dłoni? Jest tak malutka informacja nie trzymać w dłoni. Cena to około dwudziestu złotych. Gramatura tego cudeńka to tylko pięćdziesiąt gram neku, czyli dziesięć gram na sztukę. I kaliber, przypuszczam, że to jest dwadzieścia pięć milimetrów, bo tu nigdzie nie ma napisane kalibra, ale to będzie dwadzieścia pięć milimetrów. Wygląda naprawdę dość fajnie, widziałem na żywo, robi mega robotę i pod żadnym pozorem takich rzeczy nie trzymajcie w dłoni. Kolejny e, rzymski ogień, jaki dla Was przygotowałem, chciałem powiedzieć różdżka Harry'ego Pottera. Jest też to No Limits, tylko tutaj już mamy większy kaliber, tu jest trzydzieści milimetrów, tu był dwadzieścia pięć, więc e, możecie zwrócić uwagę, że no jest spora różnica. Ten kosztuje natomiast trzydzieści pięć złotych. P X O trzysta czternaście, tu już mamy osiem strzałów. E, gramatura tego cudeńka to jest sto czterdzieści sześć przecinek cztery gramy neku. Tu było pięćdziesiąt, a tu jest prawie trzy razy tyle. Tylko trzy strzały więcej, ale no sam fakt, że tu jest prawie sto pięćdziesiąt gram neku i tu już jest potężne kopnięcie. Oczywiście już mamy duży napis nie trzymać w ręku. Nie trzymać w ręku, żeby to jakoś przemawiało, chociaż ja bym ten napis bardziej dał czerwony, żeby bardziej się rzucał w oczy. No ale wygląda fajnie. Tu mamy kod Q R po zeskanowaniu, wtedy wiecie, jak bezpiecznie i prawidłowo odpalać. Ty, jak ta kamera fajnie ostrzy, no to jednak co, co lepszy sprzęt, to lepszy sprzęt. O, pyk. A czekaj, bo, bo łap mnie jest, na, jest ustawiona, żeby wyłapywała człowieka. Więc jak ja bym znikł, to przypuszczam, że jak tak pokażę, o, pyk, pyk. No i wyłapuje tą część ciała, dłonie ten. Kurde, jaka bystra kamera, nie idzie jej oszukać, pierdzielona. I na samym końcu przygotowałem dla Was R P G, tak samo trzydzieści milimetrów jak No Limicik. E, ale nie wiem dlaczego, może mi wytłumaczycie, może to będzie w jakości. E, R P G jest już droższy, bo jak No Limits kosztuje około trzydzieści trzydzieści pięć złotych, to R P G kosztuje od czterdziestu złotych wzwyż. Czyli on mniej więcej od pięciu złotych, dziesięciu złotych jest różnicy i to czterdzieści złotych znalazłem takiego tańszego, bo to nawet i do pięćdziesięciu złotych dochodzi R P G, więc kurde. E, a, przepraszam, przepraszam. O, patrzcie.
R P G jest dłuższy. Może dlatego, że jest dłuższy o pięć centymetrów? Jest dlatego droższy? Nie wiem. Ma osiem strzałów. Kod produktu P X O trzysta trzynaście. Gramatura tego cudeńka to jest sto trzydzieści sześć gram neku, czyli mniejsza gramatura. Więc skąd taka większa cena? Przez to, że o, o ten gwizdek jest większa? Nie wiem. Może chodzi o efekty, może chodzi o wystrzał. Sprawdzimy to w dzisiejszym odcinku, dlaczego akurat ta jest droższa od No, no Limitsa, czy lepiej czasami drożej zapłacić, czy po prostu lepiej taniej zapłacić, nie? I to tyle, co miałem na jej temat do powiedzenia. Eee, czasami się zdarzają, że są dwa ląty. Nie, tak, są, są dwa ląty. Eee, czemu? To nie jest ląd podstawowy rezerwowy. Chociaż z jednej strony to też jest ląd rezerwowy. Dlaczego? Bo jeśli jeden ląd zdechnie, e, no to automatycznie drugi idzie. Bo w tym momencie to jest dla bezpieczeństwa, bo jeden ląd się pali, pali, pali i może po prostu fiknąć, zdechnie, nie? Po prostu różnie to bywa. On sobie fiknie i istnieją takie sytuacje, że on na przykład po dziesięciu, po piętnastu minutach się zreinkarnuje i zacznie się dalej palić, bo takie przykłady też są na petardach. I on się dalej zacznie palić, człowiek oczywiście pierwsze co po pięciu minutach zacznie tam zaglądać albo coś, a w tym momencie macie podwójne zabezpieczenie, żeby dla pewności to się tam wszystko spaliło. A więc lecimy, testujemy, zobaczymy, czy nasz stojaczek też do rzymskich ogni, do takich grubych kalibrów się spełni. Od razu uprzedzam Wasze pytania. E, tak, są rzymskie ognie w kalibrze dwóch cali. E, nie, nie są dostępne dla komercyjnych zakupów, czyli e, osoby bez uprawnień nie mogą ich zakupić. Ja, mając papiery pirotechnika, też takich nie mogę e, zakupić, ponieważ nie mam magazynu, żeby takie rzeczy przechowywać. Jedynie mógłbym jechać do importera, kupić i od razu z tym musiałbym jechać i to wyższe, to jest jedyny warunek e, do nagrania takich rzeczy. Więc może jakby kiedyś były jakieś dwucalówki, jakieś F czwóreczki, to tylko i wyłącznie na takiej zasadzie, że jadę do importera, kupuję i zaraz testuję. Nie mogę tego, brońcie Boże, na noc zostawić. To są przepisy, tam można niby jakiś magazyn czasowy zrobić na dzień, na dwa, ale nie zagłębiajmy się w to. Lecimy, testujemy i zobaczymy, co te różdżki potrafią. Czekajcie, ja sobie może zrobię zdjęcie na miniaturę, więc jak już coś, to co możecie skipnąć tam, wiecie. I na, możecie napisać w komentarzu, gruby skończył biadolić, wiecie. Wy to lubicie robić. Chociaż dawno ich nie pisał, kiedy gruby skończył biadolić, no. Czyżby ludzie zaczęli oglądać odcinki od początku do końca? Nie mam zielonego pojęcia, ale może, może, może. O, o takie wariaty, o, pyk, takie o, lożki i, i te oko Saurona. O je. No dobra, dobra. Masz na pewno coś na różdżkach? Łeb schowaj. O to, <laughs> to wiesz, mnie wyostrze, a różki będą nie, nie ostre, potem wystrzelam nie będzie. Dobra, lecimy, testujemy, sprawdzamy, które warto zakupić. Tak jak powiedziałem, pod żadnym pozorem nie trzymać w rękach tego rodzaju rzymskich ogni. To jest naprawdę niebezpieczne.
Pamiętacie? Pamiętacie, jak opowiadam o R P G, że mają dwa ląty? No Limits ma tylko jeden ląd, nie ma dwóch lątów. I ten No Limits tak samo ma jeden ląd. A to psikus. Dobra. Wyciągamy zapalniczkę, ustawiamy manualną ostrość. Czekajcie. Di, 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 di. O. Mamy. A więc lecimy z tym taniutkim No Limicikiem. Zobaczymy zresztą, czy statyw się spisze. Mam nadzieję. O! Wow! Duże efekty. Jak na dwadzieścia pięć milimetrów. No, powiem wam, jak za dwie dyszki single shotcik naprawdę zrobił na mnie ogromne wrażenie. Podkręć I S O troszeczkę, Tomciu, i zmniejsz szaterka. Żeby było troszeczkę widniej. Więc powiem wam, ten no limicik, takie rzymski ogieniek, osiem na dziesięć można dać. Ach, nie było lipy. Przejdźmy teraz do no limitsa trzydzieści milimetrów. No ale stojak na razie przy pierwszym patrzyłem, to nawet nie drgnął. Opa! trzydzieści milimetrów. No limits. Większe efekty i głośniejsze. Dupnięcie dobre. Ło! Ten był chyba najmniejszy, najcichszy. Ale każdy kolejny pocisk leci coraz wyżej. Ten to w ogóle wysoko poleciał. Jeszcze? Ładny. Jeszcze! O maharadży. Fajny. Fajny. Każdy kolejny pocisk leciał coraz wyżej, bo chyba każdy pocisk miał dłuższą linię startu. Ech, tam ciągle jakaś puszka wisi i mnie drażni, więc lepszy, no ale i droższy od tamtego. Ale też daję ósemeczkę. Więc no limiciki, jeden jak i drugi, jako rzymiaczek. Fajny, fajny. No i teraz przejdźmy sobie do R P G. Najdroższy bydlak, mamy dwa ląty. Kurde, no zaraz zobaczymy, co ten wariacisko potrafi. O kurde. I efekt pierwszy ładny, duży. Nie był zły. Już wysoko strzela.
Nawet ładne te efekty. Z takim migotankiem. Widzicie, tu czerwony strop, tu biały strop. I deszcz zaczyna padać. Crackling. I chyba koniec. Ale powiem wam, jak miałbym z wami być szczery, to chyba wolałbym jednak No Limitsa. Tańszy. Tańszy jest od R P G. No ale jakby nie było No Limitsa, no to na tego R P G można się płaszyć, ale jemu daję takie siedem z, z plusikiem. Więc o. Pyk. Ten No Limicik, ten No Limicik, rewelacja. Ten nie jest zły. Inne efekty ma od tych. No ale tutaj jednak cena, cena tak. Tyk, tyk, tyk. No ale nie jest najgorszy. Ale tak jak powiedziałem, ja nie byłem miłośnikiem i nie jestem miłośnikiem takich rzymskich ogni. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i innych. I pamiętajcie, nie trzymać takich rzymskich ogni w łapach. Taki stojaczek ile? dwadzieścia pięć trzydzieści złotych wielokrotnego użytku do rakiet, do rzymiaków. Proszę bardzo, nawet taki wielki kalibry bez problemu dał radę. Nawet nie, nie tańczył. Trzymajcie się ciepło, cześć.